Nie dużo, <laughs> nie można się spodziewać.
Szkoda, że ja połowy tych meczy nie nagrywam, bo zapominam już naciskać nawet.
No ty, Goniu, bardzo dobrze grasz. Ale grałeś w C S-a wcześniejszego, nie?
No, ale tutaj się mocno różni to.
No tak.
Tutaj tylko Inferno.
Co to jest? To jest to z pomarańczami?
Tak.
Chyba nie grałam na tej mapie. Nie, nie grałam.
To ja znam mapę z pomarańczami, znam. O Boże.
A nie, czekaj, to nie jest, to nie jest z pomarańczami, bo ty mówisz, nie, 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 on mówi o tym, o tam, o tym
Gdzie są pomarańcze tutaj?
Prop huncie.
C S Militia, o, o Militi.
O fuck. A bo to jest dopiero przygotowanie.
Aha.
No.
Idę tu. Oj, skąd to? No. Kurde. Reload.
Dobra, to jaki pierwszy plan?
Nie wiem, bo ja nawet nie znam mapy, ja będę biegł za wami.
Mm.
E, to ja nie znam.
Dobra, ja bym dywanami poszedł. Zawsze na początku jest ciężko tam ogarnąć.
Tak?
Kurde, reloaduję. Gdzie wy tam strzelacie?
Mhm, czekaj.
Właśnie też nie wiem, myślałem, że tam ktoś jest.
Czemu przeciwnicy zawsze z botem grają?
Ćwiczę to strzelanie w cel ze strajfowaniem. A to działa w ogóle, jak ja się tak lekko przyzłam?
To co, to chodźcie dywanami.
Na banana, wszyscy na banana.
Ja wezmę smoka, rzucę na ten, na żaluzję. Drugim środkiem można.
Jakiego banana? Jak pierwszy raz na tej mapie gram.
No to tak. Tutaj jakbyśmy w lewo pobiegli, to byłby środek.
Na B?
Tutaj biegniemy drugim środkiem. Tam, gdzie rzucę granat, są żaluzje.
Gonio, zostanę na środku, wiesz, zobaczę, czy od banana nie skracają.
Spoko. Tam są...
Tam gdzie rzuciłeś, to co tam jest?
O Jezu, nie trafiłem.
O fuck. <laughs>
O, dzięki! czterdzieści H P.
Jeez, jeszcze nie wiem, gdzie ja z tą bombą mam lecieć tutaj na tej mapie, nie znam jej jeszcze. Mm, ale dobra.
<laughs> Żmien asystę dostał za mojego killa. <laughs>
Tak?
Tak, stary.
O, ale blisko było, żeby w banie strzelił.
Dostał koleś.
No cię idziesz przodem.
Jeden
Dobra, idę.
Kobiety przodem, wiesz?
od respa idzie do was.
Panie przodem.
No, dzięki.
Od respa jeden do was idzie, uwaga.
Za plecami masz ten. O, właśnie tutaj jest
No i się dygam.
No, sobie idziesz na respa C T.
bomba.
Przed sobą masz bibliotekę, na lewo masz resp C T.
Kasia, ty jesteś najlepsza. Tutaj, tutaj. Gdzieś, gdzieś. O, tu jest bomba.
Koleś, ty! A, reload!
Tam przed sobą masz
Zabiliśmy go chyba.
Pięknie.
To i spoko.
piaskownicę i balkon i tyle trzeba wiedzieć.
Ja tego nie strzaję. Ja na razie muszę pobiegać po tej mapie, żeby
A, tu się podkłada.
Ej, dobra, trzeba się podzielić teraz, słuchajcie,
w ogóle wiedzieć, co jest dookoła,
No jest
trzeba się podzielić.
wiesz?
tak, jest, jest środek, drugi środek i banan. I to są stare jedyne kole, jakie będziemy robić pewnie.
A to ja muszę jeszcze ogarnąć.
To ja proponuję na banana.
Za głośno gra.
Na, na banana.
Chodźcie bananem wszyscy teraz. Albo nie, chociaż to, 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 to będzie chyba kiepsko, bo...
Nie tak muszę tak raszować.
Nie no, mamy, mamy bronię, to możemy iść.
Ja zafleszuję.
Jogurt, idę za tobą. Ty jest, czemu ty jesteś różowy, a Kasia jest żółta nagle, czy jakaś tam inna?
No, wiemy.
Od kiedy takie kolory?
Bo to jest Jogiego różowy, wiesz, w pierwszej kolejności on ma pierwszeństwo do tego koloru.
Dokładnie. Dobra, fleszuję górą, idziemy. Wchodzimy, wchodzimy, go, go, go.
Słyszałam grę, spoko.
Jest, jest, jest. Jest.
Gdzie jest ten banan? Kurde, nie widzę.
Dobra, ja Matrixem się przejdę. Jestem w Matrixie.
Jeśli jest... Trochę ich tu jest, panowie.
Matrix czysty.
Nice.
O fuck.
W pokładzie.
Na B.
Pięknie.
Ja nie wiedziałam, gdzie wy jesteście i nie wiem, gdzie ten banan jest.
Dobra, ja będę w Matrixie osłaniał od ich respa.
Ja patrzę od banana.
Kasia, biegnij za wszystkimi po prostu, ja tak pobiegłem.
Ale gdzie jest banan, ja się pytałam.
Ja nie mam pojęcia, gdzie jest banan.
Jest jeden na respie, jeden na respie, jeden na respie.
Biegnę, biegnę za jogiem i tyle.
Dobra.
Ostatni jest na respie.
Trzymam się reszty.
Pięknie.
Nieźle, zajebiście. Ekran mi się zepsuł.
Dym, du, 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 dym.
Tum, tum, tararam, tararam, tum, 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 team.
Weźcie smoki i pójdźmy tym środkiem.
Da, kutas. Fuck, wyrzuciłem, wyrzuciłem coś.
Możemy najwyżej skrócić. Dobra, wezmę.
A czy zafleszować, zafleszować środek, czy nie?
Bombę wyrzuciłeś. No nie, no nie mają raczej A W P, ja bym smoka po prostu.
Wezmę, bo ja lubię to.
Dobrze.
Gdzie mam smoka rzucać, powiedz mi, bo go trzymam w ręce.
No na środek, tutaj do środek. Tam w prawo, przy ciebie.
O fuck. Dobrze czy źle? Źle.
Dobrze.
Od latarni one się odbijają.
Fleszuję prawą.
Oj, nic nie widzę, jak gunwo widzę.
Biegnę za kapitanem planetą z bombą.
Z dwóch stron. Dobrze są. <laughs> Nie mogłem się zdecydować, kogo zabić.
Gdzie wbijamy?
Na B chyba, bo już ten...
Na A! Na A jest waka, na A.
A.
O, sorry, Brunecie.
No.
<laughs>
To jest taka...
Eee, środek, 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 środek.
To wejdź tutaj do pomieszczenia, żebyś balkon osłaniał. Wejdź tam.
Tu? Do tego, na który patrzę?
Tak, tak, tak. Tutaj wejdź. Idź, idź tu, o. I tutaj byś, o
Tu?
Dobra.
tutaj powinieneś kampić, no.
Dobra, to nie wiem, bo ja nawet nie wiem, gdzie ten balkon patrzy, wiesz?
Ura!
Dobra, dymny jeszcze raz to samo, czy co?
Przy tak lamy. E, weźmy może zaczepne i im rzućmy na środek i bananem lećmy.
Nie mam smoka.
Dobra.
Witam, witam. No ja zwiedzam mapę, bo pierwszy raz na niej gram. We are throwing smoke. Kura pobiegła w smoke.
Wchodzimy, chodźcie.
A o, jak on mnie... Jeden jest za pudłami, za pudłami po prawej jest jeden.
Granat zaczepny.
E, na bananie.
Po prawej?
O Boże, zaklinowałem się. Dwóch na bananie jest.
O fuck.
I paka upadła na bananie.
O, flash.
No ja pierdolę.
O fuck, dostałem z drzwi. Ja zapomniałem, że one tam są, kurde.
Aaaa, miałam smoka w ręku.
No to już wiem mniej więcej już. Zaczynam poznawać tą mapę powoli.
Banan to jest droga ze spawna do B.
Dobra, ja teraz już nie prowadzę.
Nie, prowadź, bo ja nie wiem, co robić.
Dobra, na banana za mną.
Ja mam W P, to nie
Może
Na
Co to jest
rzucajcie, nie, nie
pomarańcze.
banan w ogóle?
rzucajcie mi na środek, dobra?
Dobra, ej, chodźcie wszyscy, ej, wszyscy za mną, ja, wszyscy za mną chodźcie.
to, co jest zgięte.
Nie rzucajcie nic na środek, tylko...
A który ty jesteś kolor?
Pierwszy.
Zielony.
Zielony.
Dobra, to ja drugim środkiem zraszuję im.
No. Wszyscy i tylko ja pobiegłem.
To jest, ja też się biegnę.
Chodź, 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 tu jesteś na kutas.
Ale weź zgubiłam chyba. A to przez te mieszkanie to jest banan, tak?
Dobra, są teraz cicho.
Nie.
<laughs> Żmiju! A nagle żółty przed żmijem wybiegł.
O, ci, odejdź, odejdźcie, kurde.
Szkoda, że Goniu tego nie widziałeś.
Tak.
Dakutas drogę wynalazł, stary. Wybiegł ci na plecy.
No.
<laughs> Mówię cicho, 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 a tam Goniu nagle.
No ta na pewno, co za kurrrr.
Eee, ja mam bombę.
Chodźcie na B, chodźcie na B, kolej zginął na B, wróćcie się do mnie może. To będzie dobre, bo oni po to...
Biegnę.
Tak, chodźcie do mnie, pójdziemy bananem.
Ja lecę od pleców im.
O Jezu.
Co to, Kasia?
<laughs> Mam bombę.
Mmm, Kasia.
Chodź.
A ty masz bombę, no to biegnij z tą bombą, ja ci będę słaniał.
No ja biegam z nią sobie i co?
Tu, tu, prosto, w lewo.
Na A.
B czyste jest.
Tak, tak, wiem, no właśnie dlatego chciałem iść na B.
No. Jest A.
Chodź, Goniu, do mnie może.
Jesteśmy na A.
No Kasia, idź szybko plantuj.
No, plantuj, plantuj.
No kurde, weź plantuj.
A to wy na plantujecie?
Idę na A, stawiam.
Tak, oni na poszli.
Tyle. No stawiaj.
Yolo place'y.
Dobra.
Ja sprawdzę od respa ich, dobra?
Kura, kura, widzę kurę.
O Boże
Kura chce rozbroić bombę.
Sorry, sorry.
mój.
Widzę to w jej oczach, w jej patrzałkach.
Podniosę ci, podniosę ci A W P jak padnę ten.
Nie, luz, luz.
O! Dobra, to...
Grajcie na razie.
Ilu ich zostało?
Patrzę z drugiej strony.
Jeden chyba?
I patrzcie!
Dwóch, dwóch, dwóch.
Ją postać kury, to jest on na pewno.
Nikogo z naszych tam nie było? Aha.
No, ty wyszedł tutaj! Dobra, i tak już nie teraz.
Chowaj się za kurami, Soul, chowaj się, chowaj się, graj na czas, nie wychylaj się, nie wychylaj się, graj na czas.
Udawaj kurę!
Jest tutaj!
O fuck, kurde, wlazł na mnie.
Nie, nie!
Zdążą czy nie?
Zdążył. Nawet bez defu.
Mm.
Szkoda.
Ale B było czyste, nie wiem czemu pobiegliśmy tutaj na...
No bo my nie znamy mapy z Kasią. Żeśmy pobiegli po prostu przed siebie.
No, musimy najpierw mapę poznać. Za żmijem pobiegliśmy.
Trzy, dwa. Hmm, tylko nie wiem, czy się łatwiej atakuje, czy broni.
Na, pię... Na pięterko poszli. Czytałeś to?
Co?
Środkiem. Ja lecę, z paką środkiem lecę.
To jest grać na pięterko poszli.
No, na pięterko. Właśnie tak sobie wyobrażałem, że... ale nie chciałem już nic mówić.
Oj, flash.
Flashuję lewą. Flashuję lewą, uwaga.
Kura, kura.
No.
Flankuj kurę.
Jest jeden.
Gdzie?
Dawaj go. Nice. Chodź od ich respa, Goniu. Chodź, dawaj, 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 dawaj.
Dobra, lecę.
Idziemy na B wszyscy jak coś. Pięknie.
Macie szpi... Ej, ośrodkiem idzie jedna uwaga, plecy.
Ach, fuck. Nic w niego nie
Dobra, my kładziemy.
Dawaj, Goniu.
trafiłem. Fuck.
Strasznie duża ta mapa jakaś.
Pięknie.
Plantujcie bombę, ej, szybko.
Patrzę banan.
O, ludzie, dzięki za gratulacje, ale to jest nic.
No Jezu!
Nawet jeszcze nie jestem śpiący za bardzo, wiecie? No, takie to życie jest, kurde.
Dobra, ja pójdę na Matrixa, ja pójdę na Matrixa patrzeć tam na respa ich.
Dobra.
A właśnie, gdzie jest ich resp?
Kosiu, patrz na...
Kasia, stój na B S-ie, stój na B S-ie i tam pomóż Jogowi.
Ojej. Na czym?
Na bombsite. Jest jeden.
Idzie tu koleś. Kurde.
Dobra.
Ja patrzę banan dalej.
Spoko.
A jak to dobiera w ogóle przeciwników? To jest coś takiego w LoLu, że jest jakieś punkty czy coś?
Kolejna gra, którą zależy, no ja już to czuję.
Jeden tu wbija. Wbił, kurde. Ale dobra, cofa, cofa, będzie jeszcze chyba wchodził na ciebie.
To zobaczysz mapę. Aha.
Nie, nie, wbija, wbija, wbija od Matrixa.
Nie, co to jest?
Dobra, wybuchnie raczej. Ta, wybuchniesz. Nie daj mu uciec. Dobrze, zginął.
Mm.
Uff.
cztery do dwóch. <clears throat>
Środkiem chyba jest najbezpieczniej iść.
Pewnie co masz? Chcesz?
Ja nie mam
Biegnij, kapitanie,
Co?
granat teraz.
przygodą z tobą.
Nie, nie. Dobra, masz. Eee. To w takim razie ja środek będę ten...
To jest niezniszczalne.
Ja z tobą biegnę.
Rzucę smoka na banana i w ten... I środek dobiorę.
To jest banan.
O fuck, kurczaka zabiłem!
Jest koleś na bananie, nie wyjdę tutaj.
Serio, da się?
Da się, spróbuj nożem, Kasia.
A W P na bananie, uwaga.
O Jezu, zasmokowałeś mnie, nic nie widzę.
A W P się wróciła z banana.
Chowam się za drewnem, chowam się za kolumną.
O fuck, granat mi rzucił, co za typ.
To się wspinasz na te drewienka.
Na środku padł koleś. Chodźcie na A, chodźcie na A.
O, płonie, płonie.
Ale paka jest na tym, na B.
A wbijemy się na tą A W P? Macie flasha? To trzeba go zraszować w takim razie. Nice.
Jeb, go Kasia załatwiła, ale chydzik wyszedł.
Dobra, wbijajcie, musicie tam wbić, ja będę nam plecy brał.
Oj.
Jest koleś.
Tam jest drugi.
Po prawej jest, po prawej. Musimy
O Jezus, kogoś
Ej no.
wbić, musimy wbić.
trafiłam. Sorry, żmiju. Dostałeś w ramię. Co ty im bronię rzucasz? <clears throat>
Ja patrzę Matrixa. Koleś się...
Kładźcie pakę.
O fuck. Tutaj z prawej.
Ten jogurt, jogurt jak mu strzelił, to masakra.
A, tam jest jeszcze jeden, dobra. Czekajcie, weźcie mi A W P, jakbym padł.
Ej, tam paka leży jak coś, uwaga.
Co, taka cisza?
Pakiet, pakiet trzeba podłożyć, nie?
A, odpoczywamy wszyscy, wiecie, każdy jest
Ja patrzę od respa ich.
A.
zmęczony po live'ie dwudziestoczterogodzinnym.
Jest paka, tak?
Tak.
I tyle po prostu, i tyle.
O, flash.
Ja zostałam.
Zajdź go, Kasia, tutaj właśnie, właśnie tutaj.
Kasiu, podejdź od drugiej strony.
Tutaj.
Od której?
Tak, tak.
Nie, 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 nie tu w prawo.
Prawo.
O, i tutaj w lewo. I uważaj, tutaj będzie.
Tak, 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 dokładnie.
Tutaj będzie. Możesz pod, spróbować podnieść pakiet i uciekać. Nie, nie, nie wchodź.
Aaaa. <laughs>
Ładnie.
Pięknie.
Jeb go jogurt załatwił. Kura aż pobiegła go dziobać.
Dobra.
Widziałeś jogurt?
<laughs>
Góra bojowa.
To jest nasza kura.
Kura bojowa. Zraszowała go.
Dobrze.
Nice było, Kasiu, bardzo dobrze podeszłaś.
Mm. Super.
Odwróciłaś jego uwagę.
Straszyłam go.
Mm.
Dokładnie.
Mm, gdzie będziesz jogurt za W P?
Na środku pewnie.
No to rzucę na ten. Ja drugim środkiem idę i żaluzję zasmokuję.
Albo nie, to jak idziecie ten, to ja zobaczę banan. Tam koleś słabo gra tą W P chyba, wiesz? To go ściągnę. Czekam na bananie na niego.
O, fuck. Jak się wrypałem na typa, nawet nie wiedziałem, że on tam się może kitrać. Zawsze.
A, dobra, jesteś.
Ho, ho. Kasia, spodobała ci się ta broń, z której zginąłem.
O, jaki fuksiarz.
No tak!
Tak?
Tak, bo miała taki y, tęczowy skin.
O Jezus.
<laughs> Ale biegną tam od jogurta biegli, no.
No.
Mm.
Skoczyłam jak Rambo.
Nie mam pieniążków. Aha, kupiliście? Dobra, to ja też kupię.
Masakrycznie mi dzisiaj idzie.
To ja mogę kupić.
Zraszujmy środkiem. Ja rzucę wabik na banana.
Tak, tak. Okej. Dobra. A nie banan?
I raszujemy środkiem po prostu.
Nie chcesz takim, taką ochotą?
Nie, no bo tam...
Banana nieźle raszować dla nas.
Banan to jest tam, gdzie jest ten znak na B, tak? O tu.
Tak.
Tak, tak.
Dobra.
Dobra, i lecimy, lecimy tym środkiem.
Środkiem, środkiem.
Czyli w prawo.
Może być, go, go, go.
Już ogarniam. O,
P prawo.
Pra tył, tył.
skąd?
Dobra.
Zabici?
Chodzimy na lewo. Chodź, Brunecia. W lewo, w lewo.
No. O kurde, strzela sam.
No i te plecy tam są ciągle.
Coś skądś, nie wiadomo skąd.
Uważaj, Kasia, granat.
Granat, granat, nie, nie, z lewej, z lewej.
Nie, nie, to ten koleś rzucił, co jogurt go zabił.
Macie, macie pakę, to kładźcie, on jest na B.
Ja mam pakę.
No on jest na drugim końcu.
Szybko, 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 szybko.
No to kładź, on jest na tym, on jest na B.
Kasia, biegnij za jogurtem.
No biegnę.
Schowaj się za kurczaki.
Chodź na...
Kładź jogurt, jeden
Gdzie jogi? Czy to...
To jest Kasia? Aha, okej.
Czy to wróg?
został, jeden został i on jest na B.
O Jezu.
Pada.
Chodź, chodź.
Kasia, patrz, bo tutaj od prawej on będzie szedł, właśnie stąd będzie. Tutaj z prawej albo jeszcze możecie zajść od biblioteki.
A, z góry tam.
Nie, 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 z prawej albo za tobą. O, tutaj jest jeszcze, o właśnie.
A właśnie. Dobra, to już wiem, gdzie jest biblioteka.
Jest od biblioteki jogurt.
<laughs>
Biblioteka.
Idzie. Jogiczek.
To jest balkon, o którym mówiłem ci są.
Jogurt, jogurt słucha.
No jak zacznie rozbrajać, to go zabiję. Nie, nie, puścił, puścił, puścił te.
Fejkuję, nie?
Ale...
O fuck, serio?
Mm.
Nie, nie umiem po śląsku, bo nie jestem Ślązakiem.
No.
Takim, wiecie.
Za długo jak czekałeś.
Sorry. No, nie trafiłem nic.
Oh. Dobra.
Dobra, źle nie jest.
Mam bombę.
Oma, syn.
Ty są smutny jesteś, patrzę na twoją kamerkę.
Stary, może, może streamuję od dwudziestu siedmiu godzin.
No i słyszałem, że stary pięćdziesiąt godzin streamowałeś nic.
Ale i co, i chcesz się tłumaczyć tym? Chcesz się tym tłumaczyć?
Nie streamowałem.
Oj, flash.
pięćdziesiąt godzin grałem, ale to był StarCraft.
Aha, środek, przebieg na prawą.
Chowam się za beczką.
Kasia, chowam się za beczką. Co tak na mnie patrzysz? No idziesz, Kasia, ja cię osłaniam, patrz.
No ja bombę mam, nie mogę iść pierwsza.
A, podpalił mnie!
Idźcie tam do gonia na prawo.
O pierdolę, no nie, no po prostu nie wytrzymam zaraz.
No i mnie zabił, Kasia, uważaj. O, z tej super broni. Jak cię zabiję, to będziesz zobaczysz tęczę.
No, to chyba się tam zabić. Fuck, chyba od tyłu zaszedł.
Dup, z drugiej strony. Kasia od tylca dostała.
No super, sam na pięciu, dwadzieścia H P.
Bomba leży.
Bomba leży.
No tyle.
Blisko było.
I nie, śmierdzące.
pięć pięć, nie wiem, czy to dobry wynik.
pięć
Na Inferno.
No dostajemy w dupę cię.
pięć.
Nie no, na Tero to dobry. Ciężko jest, ciężej jest Tero.
E, chodźcie ten banan, mówię wam, damy radę. Pięciu na dwóch, na full auto, zbijemy ich.
No dobra, no to ja ten, ja rzucam flesza im na ten.
Ja rzucam nejda na daleko, a potem też flesza górą.
Tu, tak, na banana i w lewo, tak?
Tak.
Tak, tak, tak.
I patrz, to się nazywa banan zaczek i giętki jest, widzisz?
A gdzie ja mam? Dostałem flashem!
Ogień!
Dobra, flesze.
Jest ogień!
Dobra, wrzucam flesza, wrzucam flesza.
Dwóch. No i mnie zabili, no. Aha, bo flash jeszcze miał iść. Kurde, to
Tak, tak, idą flesze górą.
Tu od prawej idzie.
wszystko wyjaśnia. No to ja zginąłem. Za szybki byłem.
Jest tutaj na B S-ie.
<laughs>
Jest na B S-ie, lewa, lewa.
Żmiju padł, jogurt padł.
Tak, dostał po lewej.
Kasia, zostałaś sama.
Co?
Takie to właśnie, nie, banana nie możemy raszować, bo to jest najgorsze, co może być dla nas.
On idzie od prawej do mnie.
Lepiej raszować, kurde, środkiem, można się rozdzielić w lewo i prawo, ale mamy tylko jedną drogę na bananie.
No, środkiem szedł właśnie.
Raszujmy teraz środkiem, rzućmy go tutaj tego. Raszujemy teraz środkiem, bo to bez sensu biegnięcie bananem, bo tam nie ma...
<clears throat> Czy oni są na takim samym poziomie, na takim samym poziomie gry jak my?
Tak, tak na to wygląda.
Ale
A wy macie jakieś
Dawajcie
spoko, tylko
specjalne
środkiem.
że na banana ja biegłem sam z kimś, nie wiem kto to był.
celowniki?
Są chyba.
Ja nie mam.
No ja byłem też na bananie. Dawajcie, wszyscy środkiem biegniemy teraz.
Nie wiem, jak ten celownik ustawić.
Yy, dobra, moi drodzy, ja będę kończył, kurde, bo ja no jestem trochę zmęczony, już wyglądam tak dość, dość chujowo, że tak
Ej, wszyscy środki.
Ale nie.
powiem.
Oj, dostałam ogień!
Granat, fuck.
Yy, skoczcie do Kasi, ja jeszcze będę ten meczyk dokończył. Jak będziemy kolejny grali, to na pewno jeszcze zagram kolejny. No i mnie zabili. Yy, jak będziemy jeszcze kolejny grali, yy, to yy, to go zagram, tak?
Idą tej, lewej.
Myślę, że jeszcze może w LoLka z Kasią pogram, yy, bo chcę się położyć coś po, no wiecie, po, po dwudziestej drugiej, żeby nie ten, żeby normalnie wstać jutro rano.
No i...
E, dzięki wszystkim za ten, dzięki wszystkim za, za tego live'a. Fajnie, że byliście.
Gdzie był, gdzie był, gdzie był?
Nie wiem, czy ktoś wytrzymał dwadzieścia siedem godzin tak jak ja.
Koniec banan.
Właściwie to dwadzieścia siedem i pół godziny.
Nie no, masakra.
Może to powtórzymy sobie za jakiś miesiąc czy dwa.
Jak wyczepił.
Zobaczymy, czy nam się będzie chciało.
Pierwsze taką grę.
E, tak czy siak, ja wam wszystkim dziękuję. Nie, no mówię wam, ja już wyglądam jak trup trochę.
Miły. My nie jesteśmy w to dobrzy, musisz przestać się tak
E, ja już wyglądam trochę jak trup.
Ale ja
stresować.
E, dlatego wszystkim wam dziękuję, że, że, że byliście na live'ie.
nie, jesteś jakiś fantastyczny.
Dziękuję tym, którzy zdonowali.
Pytam się, kto teraz kurde mówi,
Uzbieraliśmy na ten procesor, więc ja tą i siedem kupię i zamontuję jak najszybciej.
Połowa teamu.
W przyszłym tygodniu powinna być.
no, no to, fioletowy. Jogo, co ty byłeś?
E, co jeszcze wam chciałem powiedzieć?
Tam, pobiegłem do...
Dzięki wszystkim, którzy zafollowowali.
Wszyscy środkiem teraz, wszyscy, teraz koniec.
Kilku nowych subskrybentów jest. Niewiele nam brakuje, chyba dziesięć subskrybentów, żebyśmy mieli,
Wszyscy dlatego będziemy bijać. Wszyscy, wszyscy, środek.
Na pewno żyje!
Ale nie chcę ginąć.
żebyśmy mieli nowe dwie emotki.
Jolo!
Chociaż jeszcze tych trzech ost- O
A, nieźle.
No dzięki, stary.
fuck, podpali. No, no jepi, mnie oślepili, wszystko na mnie.
Zabiłeś mnie właśnie.
Jolo!
Czekajcie.
No i stary, tak masz bieganie środkiem.
No, zabili mnie. Niewiele mi brakuje, żebym dostał jeszcze te dodatkowe dwie emotki, chociaż jeszcze muszę czwartą dokończyć.
Ha!
Chodźcie na banana.
Na banana, wszyscy, na banana.
No, tak jak mówię, ja lecę do Kasi <clears throat> na streama, będę czytał czat, ewentualnie odpowiadał coś tam jeszcze.
O, lewa!
Wy się trzymajcie
E, już zaczyna, zaczyna,
No, teraz
i ten, i, i tyle, i tyle.
trołujemy.
Myślę, że jeszcze vloga nakręcę dzisiaj, żeby pokazać, jak, jak się trzymam.
Trolujemy, tylko tylko taktyki, no powinniśmy albo z banana raszować, albo drugim środkiem, albo coś.
Ten vlog będzie, no nie wiem, no. Może nie każdy uwierzy, że to jest dzisiaj, ale, ale ci, co mnie widzą tak jak wyglądam, to może będę podobny.
A jak wszyscy środkiem biegniemy, to oni po prostu mają nas z trzech stron jak zajść.
No. <laughs> Dobra.
Ale ogól place'y.
Tak więc trzymajcie się i do zobaczenia.
No gdzie jest to?
Ja tymczasem tutaj zamykam okienko i odsyłam was do Kasi. Macie link na czacie.
<laughs> O, dobra.
Ale cały czas nam Polaków dobiera w ogóle.